Lecimy z kolejnym pytaniem. Bratan, pytanie do ciebie. Jest dzisiaj twój fanklub, więc myślę, że będzie ciekawie. W ramach rundek pokazałeś zupełnie nowe oblicze. Wiele osób spodziewało się kanonady słów na K, jak na konferencji, a tymczasem było zupełnie inaczej. Z jakim nastawieniem przyszedłeś dzisiaj na konferencję? Spokój i opanowanie, czy już ogień, który chcesz pokazać w oktagonie?
Kurwa, ciężko mi to powiedzieć.
He's back!
Dzisiaj lecimy do oporu.
To wychodzi na to, że to wy jesteście zapalnikiem. On widzi ludzi i dostaje po prostu kociokwiku. E, ale, ale co, rzeczywiście dzisiaj raczej na spokojnie?
Nie kociokwiku, tylko kurwicy. Skoro, skoro słowo na K się pojawia tak często. <laughs> Dobra, pytanie jakie było?
Właśnie takie. E, czy spokój i opanowanie, czy ogień, e, który będziesz chciał pokazać w oktagonie? Jakie nastawienie na dzisiejszy dzień?
Na dzisiejszy dzień taki jak zawsze. Czyli spokój, opanowanie i ogień.
Okej, taka niecodzienna kombinacja. Narcyz, w takim razie pytanie do ciebie. Wciąż jesteś sporym underdogiem, ale w internecie można się spotkać z coraz większą ilością pozytywnych opinii. Życzeń, byś zaszokował świat i pokonał Bratana. Jak się czujesz z tym rosnącym poparciem internautów, nie tylko tych reprezentujących Narcyz Familię?
Znaczy, powiem ci, że wsparcie mam coraz większe, wbrew pozorom. No i fajne jest też to, że nie mam presji w sumie żadnej, jeżeli chodzi o tą walkę, bo ludzie się, ludzie spodziewają się tego, że bratan, no nie wiem, maks dziesięć piętnaście sekund i będzie po mnie, nie? Więc jeżeli będzie walka trwała dłużej, a przypuszczam, że tak będzie to wyglądało, no to ja już w oczach ludzi tak jakby, wiesz, urosnę troszkę, nie?
No w tym momencie widzimy...
No podoba mi się bardzo twój spokój, Narcyz, w sensie jakby obserwując to, patrząc z boku w rundkach to samo i jakby ten spokój dla mnie wydaje się dosyć tajemniczy i, i nawet śmiem twierdzić, że może być to jakaś taka, wiesz, ukryta bomba tykająca.
Znaczy, no, dla mnie to jest przygoda. No ta walka w istnieniu świata wiele nie zmieni. E, moje, ży- czyjeś życie od tej walki nie zależy, więc co mi szkodzi? Wychodzę do oktagonu. E, le...
No twoje życie trochę tak, jeśli za bardzo się odpali.
Nie, no aż tak bym, aż tak bym tego nie, nie porywał się, że tutaj mi coś, coś mi grozi.
Nie no, jakby ja jakby miałem, miałem okazję ćwiczyć e, z Josephem z jakiś rok temu, tak?
Dawaj se rundkę pierdolniemy teraz.
Byliśmy na siłowni i tak dalej. Mniej więcej wiem, czego się po Josephie spodziewać i tak dalej, ale u ciebie właśnie mimo wszystko, że nic nie widzę ani nie widać, jest ten spokój cały czas taki wewnętrzny, który mnie w jakiś sposób też przyznam, że intryguje.
No chyba w oktagonie zachować spokój to jest naprawdę ważna kwestia, chyba jedna z ważniejszych, żeby opanowanie było.
Zdecydowanie tak, na pewno.
To się zgadza. A y, cesarzu Narcyzie, czy patrząc na kurs jeden piętnaście, w tym momencie widzimy jeden piętnaście na Bratana, cztery siedemdziesiąt trzy na ciebie. Czujesz ten spokój?
Znaczy wiesz, dużo osób mi pisze, że no tam już mówiłem nieraz, że bratan mnie zje, wciągnie i ta inne epitety. E, I się pytałem niektórych dlaczego. No bo on jest większy, więc buchmacherzy chyba też patrzą tylko w ten sposób. E, I nie robi to na mnie żadnego wrażenia.
Józef, jak widzisz przebieg walki, powiedz mi tak ogólnie? Wchodzisz na, tą, na ten oktagon i, i co się dzieje?
Od razu do rywala cisnę. Nie zastanawiam się, nie będziemy się wyczuwać. Od razu zamykamy sprawę.
W jaki sposób chcesz go zamknąć? Co, łokciem, coś tego, czy...
Rozumiem, że to jest deklaracja.
Ja nic nie deklaruję, nic nie potwierdzam.
Może coś by się udało taki jeszcze, wiesz, oprócz wygranej w High League'u, jakiś zakład między wami, jak to między chłopakami z tym Instagramem, coś tego może tutaj wymyślimy?
Wymyślicie jakąś specjalną stypulację?
Z Instagramem to ja przecież tu z TikTokiem wjeżdżam, to TikToka mi musisz podbić. A widziałem, że ostatnio robiłeś coś tam, bilety sprzedawałeś pod moją muzykę. Ale ni chuja wyświetleń nie poszło, więc ten zasięg na YouTube jest smarny. Kur...
Okej, a ja tylko podzielę się z wami, kochani, podzielę się z wami, kochani, informacją z wami, no z wami nie muszę, bo wy to doskonale wiecie, że właśnie w tym momencie na wszystkich kanałach ogląda nas ponad sto trzydzieści tysięcy osób, więc
Ja jeszcze mam jedno pytanie do Narcyza, bo właśnie ja nie widziałem żadnych twoich przygotowań z treningów i tak dalej. Coś tam aktywnie się dzieje ogólnie. Jak to wygląda u ciebie? Ile razy w tygodniu trenujesz?
Yy, najwięcej, bo ja ogólnie trenuję ile? Z półtorej miesiąca do tego momentu. No tam półtorej, dwa. E, z treningów najwięcej jednostek to miałem chyba trzynaście w ciągu tygodnia e, na różnych płaszczyznach, a nie nagrywam zbytnio, bo, no bo nie chcę też wiele pokazywać, nie?
U Józefa bardzo dużo widać, jakby.
Ale do mnie to piszą z jego klubu też ludzie, <laughs> na co mam uważać. Ale
Mordo, musisz klub zmienić.
Ale trenuję tylko z jednym trenerem w sumie, więc nie wiem kto, jaki zresztą.
nie wiem, jakieś osoby tam z Lublina.
no jeśli wierzyć telefonom na rundkach, to trzeba uważać z pójściem w parter na pewno. Eee, tak czy siak lecimy z kolejnym pytaniem dla Lukasa. Lukas, jesteś śmieszkiem, ale treningi targetem ich kontentu.
Kojarzę, kojarzę, zwłaszcza że byłem zapraszany trzy razy do Elity i jeszcze nie po drodze mi tam, ale może mnie...
Co innego mówiłeś przed chwilą, więc tam utkaj trochę.
Powiedzia- a powiedziałem, że może, może dołączę.
Powiedziałeś co innego, więc teraz tutaj nie zgrywaj kozaka i nie mów, że elita jest taka czy siaka.
Ale nie, ja nie, nie powiedziałem, że jest zła.
Przed chwilą powiedziałeś, że, że jesteś moim fanem, więc wiesz.
No, fanem twoich piosenek, bo wraz z babcią słuchamy.
Nie no.
To już wiemy skąd ksywa Bunia, od babunia, dobra, no. E, ale no dobrze, no to jakby rozwiniemy temat, bo to jest ciekawe. Czy, czyli co, rozumiem, że była jakaś nagadanka, ale była to nagadanka właśnie taka muzyczno-kontentowa, czy bardziej już, wiesz, bo jestem twoim fanem, mordo, weźmy, zbijmy tego Lukasa. Jak to było? Dawaj, szczerze.
Nie no, nie było żadnej nagadanki, po prostu rozmawialiśmy sobie o projektach i tyle.
Okej, w porządku, dobra. Chcesz w jakiś sposób się do tego odnieść?
Dobrze, niech tak będzie, okej, nie, w porządku, po prostu nie, no, nie lubię takiego czegoś, że gadamy sobie co innego, jeżeli bym wiedział, że tak jest, no bo to bym po prostu z wami w ogóle nie gadał, no, albo gadamy normalnie, szczerze i tutaj też gadałem przed ludźmi szczerze, albo w ogóle się nie odzywamy, no.
No ale ja ci powiedziałem szczerze przecież, że może zobaczycie mnie w elicie, no.
No to w porządku. Dobra, okej.
Mówiłem tylko, że miałem trzy razy zaproszenie i na razie nie po drodze mi tam, tak? Powiedziałem, że no nie miałem czasu.
Da, nie masz czasu.
To.
Przepraszam.
E, w takim razie pytanie do Bratana. Bratan, e, mówiłeś już dzisiaj o tym, obiecywałeś założenie TikToka. Jak ci z tym idzie? Czy będziesz chciał przebić rywala na jego ulubionej platformie?
Jestem na etapie zakładania, bo jeszcze nie ogarnąłem tej aplikacji. <laughs>
A to tak długo trwa, czy...
Tam nie ma dużo filozofii, tak mi się wydaje przynajmniej.
A ja się wtrącę akurat, bo ja mam z tym problem. W sensie założyłem sobie ostatnio TikToka, ale te filmy nie wydaje mi się, żeby były jeszcze takie fajne i, i, i wcale to nie jest takie łatwe, jak się może wydawać na pierwszy.
No ja wam powiem, że ja jestem...
Czy Mister Polska nas nieraz prosił, żebyśmy nagrali, to on tam chyba ob- ob- oblatany jest, to możecie go zapytać o jakieś tipy.
No ja jestem rocznik osiem dziewięć i dla mnie TikTok to jest czarna magia. Totalnie tego nie ogarniam, zbyt skomplikowane.
Ty, tylko, te, tylko nie czarna, co?
Ale później było, że magia i do magii już się nie przyczepiłeś. Dobra, w porządku. Lecimy w takim razie. E, Narcyz, pytanie do ciebie. Szeroko komentowany po rundkach był twój freestyle i fakt, że przeciwnik nie chciał wziąć w nim udziału. Czy czujesz, że mówiąc kolokwialnie, Bratan speniał przed tobą w dziedzinie, w której teoretycznie powinien mieć przewagę i zdecydowanie wygrać?
Powtórzysz? Bo...
Tak, chodzi o ten freestyle, że podczas rundek była okazja zrobić freestyle, ty go zrobiłeś, on był takiej jakości, jaki, jaki był, ale Bratan się tego nie podjął. Czy uważasz, że speniał?
A czy, czy speniał? No nie wiem, no. E, ja to zrobiłem for fun, e, ale liczyłem na coś ze strony Józefa i nie wiem, może dzisiaj coś?
To jest moje kolejne pytanie, czy, czy Bratan coś dla nas zarymuje na żywo?
Pod te twoje bity to nie wiem, czym w ogóle nawet w undergroundzie chciał napierdalać.
Oh snap! Dlaczego? Tylko dlatego, że jestem gruby? Dobrze. Eee, stary, no jak chcesz, to ktoś inny, ktoś lepszy może ci zrobić. Eee, Malik ci napisze teksty.
Dlatego tak nas usadzili, kurwa.
No. Nie, chcesz spróbować, czy nie dasz się przekonać? Bo na pewno widzowie byliby zachwyceni, a to jest Teatr Roma.
Ja przypominam, że w czwartek wychodzi singiel, a po czwartku jest następny, promujący galę, także będziecie mieli możliwość usłyszeć mnie ponownie, nie tylko na dwóch kawałkach.
Aha.
Okej, no dobrze. No to zobaczymy, zobaczymy. Być może jeszcze się da przekonać, będziemy próbować. Lukas, yy, czy to prawda, że ten pojedynek jest dla ciebie tak naprawdę trampoliną do pojedynku, który naprawdę cię interesuje, czyli ten z Gargamelem? Czy rzeczywiście jest to pojedynek, do którego dążysz? E, czy to jest człowiek, z którym rzeczywiście chciałbyś się zmierzyć ze względu na zaszłości, animozje, które was łączą lub dzielą?
Być może, ale nie wiem, czy do tego dojdzie. Fajnie byłoby z nim zawalczyć, bo to jest taka jedyna osoba, gdzie do której mam jakąś niechęć. Nie dlatego, że tam jakiś film nagrał, tylko dlatego, że uważam, że bardzo dużo manipuluje, jest też hipokrytą i to z nim bym musiał pogadać. Już o tym wspominałem, co, co robił. I dlatego myślę, że fajnie byłoby to z nim wyjaśnić i się naparzać z kimś, do kogo się czuję jakąś taką niechęć. No bo jak widzę na przykład takiego Bunia, no to mi szkoda byłoby go tak bić, taki, taki chłopak, taki no, taki, no.
Tutaj tak wszyscy lekceważymy tego Bunia, a tu może on pokazać wszystko, nie? Jeszcze wszystko przed nami.
No ja właśnie tak się spodziewam, że on tak cicha woda, tu wyjdzie i może być strzała mi, strzała tobie.
Co wy tak we dwóch na tego...
Ja mówiłem, że zachowuję spokój.
Padniemy, będziemy zbierać zęby.
Koniec.
Tego się trzymam.
Co wy tak we dwóch na tego Bunia żeście teraz wjechali, co? Bunio?
Nie no właśnie mówimy, ale mówimy teraz właśnie w takim pozytywnym znaczeniu oczywiście.
Ja tego tak nie odebrałem, no ale okej. Bunio, weź trochę się uaktywnij, mordo.
No ja się też nie obrażam. Słucham?
Uaktywnij się <laughs> trochę, weź tam obroń swojego.
No jestem aktywny, no chłopaki tutaj chcą coś działać razem, słyszałem o koncertach, więc może dlatego teraz...
Ja jestem sam, powiem szczerze, ciekawy tego pojedynku waszego trzech naraz. Jakby
No gadaliście coś o muzyce na zapleczu, no to podsłu pod, podsłuchałem, sorki.
Ale ja powiedziałem teraz, że... Powiedziałem teraz, że taki jesteś cichy, a w, okta w, w oktagonie możesz się odpalić. Jakby to nie było przecież nic złego.
No ale ja odpowiadam na to, co Malik powiedział, że co wy tak dwóch na mnie.
No to on powiedział, czemu jesteś cichy.
No właśnie, nie, czemu wy tak na mnie dwóch ten...
Jesteś cichy dlatego, że będę grał koncerty z nim?
Nie, ja mówiłem, że zachowuję zimną krew po prostu i...
Będziesz stał pod sceną? A, w porządku.
macie
Nie do e, Narcyza. Czy masz nadzieję, że jeśli pokonasz Bratana, to cały świat skupi się na tym i nieco zapomni o niedawnej dramie, która cię spotkała?
Znaczy nadziei, że pokonam Bratana, to nie mam, bardziej to pewność troszkę. E, a czy zapomni, to w sumie nie robi mi wielkiej
Ooo.
Bo nadzieja umiera ostatnia, pamiętaj.
różnicy. Zobaczymy.
Okej, w porządku.
A na freestylu nie pokazaję za dużo. W oktagonie może też.
Co to W B W, czy co? Ja przyszedłem się, podpisywałem, miałem się bić, a nie...
Do mikrofonu, do mikrofonu.
A, przepraszam.
Nie no, powtórz, powtórz, bo... Okej,
Że to nie W B W, tak, żeby freestylować. Jak będziemy chcieli pofreestylować, to wiemy, gdzie to zrobić.
okay, w porządku. No to w takim razie, yy, Bratan, pytanie do ciebie. W internecie pojawił się komentarz, że walka z cesarzem może ci pomóc zaoszczędzić na dentyście. Czy irytują cię te ciągłe nawiązania do tematu uzębienia?
Ja ci mówię, że tyle firm się poodzywało, jeżeli chodzi o to, że kurwa te zęby teraz są w stanie więcej zarobić niż tutaj kogokolwiek.
No właśnie, kiedyś Karolak, dzisiaj Bratan. E, nie no, pytanie jest takie, e, czy na tym etapie te ciągłe nawiązania do tematu uzębienia, złomka i tak dalej, czy to już nad, po tobie spływa?
Powiem ci tak, jakbym się tym przejmował, to gdzieś bym tam reagował na to, a to kurwa, będą głupi lud i tak zawsze będzie gadać, ale jak jest śmiesznie, to jest fajnie. A przy tym pamiętaj, że jak jest głośno, to się odbija oczywiście pozytywnie w innych kręgach.
Okej, okej. A w jakich kręgach? Możesz, możesz zmienić ten temat?
No w sensie, że gdzieś tam publiczność moja tam poszerza się przez, przez głupiego mema, a wiesz, może się poszerzyć publika i tak to właśnie też działa gdzieś tam poniekąd. Także wszystko, co jest hej, hej, hejtowane, to jakby nakręca, to jest motorem napędowym do czegoś więcej.
Okej, no to to jest bardzo dobre podejście. Ehm, to w takim razie pytanie do ciebie. Lukas, czy po negatywnych komentarzach planujesz zmienić coś w kontencie na swoim kanale?
Ja nadal będę robił swoje, będę nadal prankował ludzi, dopóki mi to będzie sprawiało przyjemność. Oczywiście jest tak, że czasem coś wyjdzie, czasem nie, a to jak w życiu, ale większość osób reaguje pozytywnie, śmieją się, spotykam się z tymi ludźmi i większość tych, którzy mówią, że jest coś złego, na przykład ostatnio dostawałem takie wiadomości, że ktoś był nieprzekonany do pranków, bo słyszał, że pranki to są takie te, bo ktoś tam powiedział. Pooglądał filmy i nagle mu się spodobało. Dużo osób do mnie pisze, że zaczyna wychodzić do ludzi dzięki mnie, bo widzi, że im się nic nie stanie, że to nie będzie tak, że jak dwie dziurawe skarpety założy, to wszyscy będą patrzeć. I ja nadal zamierzam robić to samo i sprawia mi to frajdę i tyle.
Okej, to jest klucz do tego, żeby być szczęśliwym. Okej, to jest klucz do tego, żeby być szczęśliwym, robić swoje. Narcyz, dwa scenariusze. Pokonujesz bratana, co dalej? Kto następny? Przegrywasz z bratanem, walczysz dalej, czy koniec twojej przygody z M M A?
No jak wygram z bratem... <laughs> Przepraszam.
Yy, rozbawiła cię idea wygrania z bratanem. Sam w to nie wierzysz, czy...
Nie, nie. Nie. E, wygram z bratanem. E, no i następnych... Chciałbym TikTokera, bo tak jakby zasięgowo mi się...
Siedzi jeden obok ciebie.
No, tego lubię akurat. E, natomiast zasięgowo mi się to nie przelewa w ogóle prawie. E, a jeżeli...
Ostatnio dzwonili ludzie, to mówili, że mnie bardziej kojarzą niż ciebie. Ja sam ciebie poznałem tak naprawdę tutaj.
No ja ciebie też nie kojarzyłem zbytnio, twojego brata bardziej.
A mówiłeś, że słyszałeś wcześniej moje utwory.
Bo nie byłem pewien, czy to ty, czy to twój brat. Twój...
Przecież kurwa tych zębów nie da się pomylić.
Też prawda. Może po walce będzie się dało, miejmy nadzieję.
Ośmiu na dziesięciu dentystów poleca. Kontynuuj, kontynuuj.
No to jak wygram, no to walkę z jakimś tiktokerem bym chciał, a jak może przegram, no to też z jakimś tiktokerem.
<laughs> Okej. Czyli ta walka jakby ma, nie, nie ma jakby znaczenia, jeśli chodzi o
Ja osobiście...
Nie, no jak, jak mówiłem, dla mnie to jest przygoda i w sumie e, bardziej e, kłopotliwe są dla mnie te całe tam, wiesz, ogarnianie jakichś tam e, e, promocji tego i tak dalej.
dalszy kontekst.
Ja mógłbym nawet z, z Józefem wyjść jutro, nie? Bo w sensie już chciałbym. Chciałbym mieć to już za sobą, nie?
To dawaj teraz, po co na jutro to przekładać?
Tutaj?
Oczywiście.
Hmm, chyba zrobimy kolejny face to face, coś mi podpowiada.
Nie ma problemu.
Chcecie?
A ja osobiście uważam, że, zes-
Chcecie face to face'a?
Dawaj sparring.
że zestawienie TikToker i raper to dosyć taka ciekawa rozrywka.
Same nieplanowane, same nieplanowane face to face.
Uważam, że zestawienie raper-TikToker to dosyć ciekawa rozrywka mimo wszystko.
Znaczy ja uważam, że to znaczy najciekawsze, no to zależy od, od y, punktu widzenia, natomiast jest to najbardziej, y, jak to się mówi, y,
Kontrast?
kontakt, jest naj, największy kontrast, jeżeli chodzi o tą walkę, nie? Bo inne walki to tam bonus z tym streamerem, to no, z Japczanem, no to tam jest porównywalne, e, Lil Masti z tą Brodnicką, to też są poniekąd e, dwie osoby, które coś mają do czynienia, a my to jesteśmy skrajnie, skrajnie inna walka.
Japczanem.
E, zresztą Józef jest tam w treningu, mówił dziewięć lat, tam siłownia i inne jakieś tam e, bójki, a ja no dwa miesiące.
Joseph, jak to było z tymi raperami?
No tak.
Powiedz jeszcze raz, bo to tak żaden raper się nie zgłosił, nie było żadnego, o co chodzi?
Z tych informacji, które tam gdzieś dostałem od federacji, no to nie było nikogo chętnego, teraz gdzieś tam się w sieci pojawił, ale nie będziemy nakręcać, bo to jest jakby sprzeczące z naszą.
Nazwiska, Peja, Tede, Leroy, nie, co tam?
Jakie nazwisko? Jakie? Za kogo ty mnie masz?
Nie no, pytam, pytam.
Nie gadam.
Nie, ale czy jeśli, jeśli powiedzmy wygrasz tą walkę, to będziesz skłonny zawalczyć z raperem teraz, jak się pojawi taki?
Oczywiście.
A ty jakbyś wygrał e, Narcyz, to byś wziął kolejnego rapera, czy byś mimo wszystko celował w ten świat TikTokerów?
Znaczy powiem, no, czy lać mogę każdego, to chyba nie ma znaczenia w sumie, nie? Czy to raper, czy tiktoker, czy youtuber, e, więc nie ma żadnego problemu.
To, co ja bym jeszcze chciał cię zapytać, Bratan, bo to jest dla ciebie też bardzo jakby bycie na TikToku, bycie na YouTubie, bycie na tych wszystkich platformach, jednym kojarzy się z super zabawą, innym kojarzy się z masą cringe'u i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czy nie boisz się, że dla ciebie ulicznika, rapera, klimaty, wiesz, hajs gangsterski i tak dalej, czy nie jest to dla ciebie cios wizerunkowy i czy nie boisz się, że nawet jeśli wygrasz tę walkę, ale sprawi ci trochę problemów, nie pójdzie to tak łatwo, nie będzie to taka egzekucja, jaką ludzie um, po prostu przewidują. Czy nie boisz się, że to troszkę nadszarpnie twój wizerunek?
Zacznijmy od początku. Jeżeli chodzi, czy tam to gdzieś szarpnie moją reputację, to powiem ci tak, zobacz co się dzieje. Sportowy zawodnik jeszcze parę miesięcy temu mówił, że nie będzie udziału brał w freak fightach, a teraz co się dzieje? A drugie pytanie, co tam było?
Drugie pytanie było takie, czy e, nie boisz się, że właśnie przez to, że ty masz wizerunek taki jakby hardy i po prostu, wiesz, e, raperski, gangsterski.
No. No. Powiem ci tak, jeżeli on będzie w stanie te pierwsze dwadzieścia sekund przetrzy-, przetrzymać tak jak, no nie wiem, jak przetrzymać te dwadzieścia sekund pierwsze, to wtedy sam mu szacunek oddam za to, że był w stanie. Pomimo tego, ile on tam ma styczność z tym wszystkim, jeżeli chodzi o sport i tak dalej.
Czyli dajesz sobie dwadzieścia sekund, że mnie tam yy,
Rozumiem, no bo...
Ja nie daję tam dwadzieścia sekund, bo trener mówił, że to ma być ładna, widowiskowa walka, a nie żeby od razu pójść, kurwa, do koryta i zabrać, zabrać co swoje.
rozgromisz. No ale ludzie by tego chcieli.
To chodzi o to, żeby to, wiesz, to, to ma, to ma wyglądać ładnie.
No właśnie to, to, to myślę, że to jest też bardzo ważne, Czy ty planujesz się, czy ty planujesz jak najszybciej przeciwnika skończyć, czy ty planujesz się z nim pobawić? I czy nie boisz się, że w oktagonie może zdarzyć się wszystko i wiesz, jeden fałszywy krok?
Ja się niczego nie boję, zacznijmy od tego. No chyba że mamy. Pozdrawiam. <laughs> Ale no nie mam, kurde. Zobacz, widać, żeby nie wiem, żebym jakoś bał się, że tak powiem, że tak powiem, kurwa. <laughs> TikTokera.
Tam gdzieś był żart. Nie wiem. <laughs> Dobrze, okej, no to w takim razie myślę, że skończył się czas na to, żeby mówić, to teraz zróbmy ten face to face. I mamy nowego tutaj zawodnika, więc na pewno zrobimy to e, za chwilę kombinację trzech, ale najpierw spokojnie, tak, chodź, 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 cesarz, tak, zrobimy to i zobaczymy, co z tego będzie. Wielkie brawa, kolejny face to face, Cesarz Narcyz, Józef Bratan. O, tego się nie spodziewaliśmy, cisza przed burzą. Co spowodowało, że postanowiłeś tutaj zaatakować?
Myślałem, że się wystraszy.
No, jak się z tym czujesz? Tutaj próbowałeś odkopywać?
No wydaje mi się, że trochę wystraszył, chciał tutaj głowę jakoś mi.
Dajcie mu tlenu, kurwa.
Dobrze, panowie, no to w takim razie jeszcze pozycja bokserska do widzów. I do widzów, do widzów, do widzów, tak jest. Wielkie brawa, Narcyz kontra Bratan. I zaprośmy jeszcze trójkę naszych zawodników. Kosakowski, Lukas T V, Bunio. Tutaj musimy zrobić różne kombinacje. Najpierw każdy z każdym, a później osobno. Chodźcie, chodźcie. Lukas z Buniem.
Teraz każdy poszczególnie będzie z każdym stał? Coś sobie macie do powiedzenia?
Nie.
Nie, wszystko git. <laughs>
Super. Następnego zapraszamy.
Coś masz do powiedzenia, mordo?
Nie.
Kamil, Kamil, ja bym jednak chciał zapytać, co cię zmotywowało? Wydawałeś się taki spokojny, przyszedłeś się tutaj bawić, to nie przypomina zabawy.
Jestem spokojny, jestem, ale pchał się, myślałem, że pierwszy wyleci. Nie, myśla, myślałem, że pierwszy, więc chciałem po prostu zrobić jakby kontratak, no.
Lukas, czy, czy ty chciałeś go zaatakować?
Nie, chciałem tak popatrzeć mu w oczy głęboko, zobaczyć, co tam siedzi.
Jeszcze raz.
Dobrze, panowie, pozycja bokserska do widzów.
I teraz trzecie zestawienie. Coś masz do powiedzenia z tym buziaczkiem, czy tak po prostu?
A to taki sygnał, co będzie potem.
No, on już od początku właśnie coś do mnie tutaj.
Dobrze, do publiczności pozycja bokserska i Kamilu za chwilkę zrobimy we trzech. Okej, Kamilu, dołącz i teraz stań tutaj, gdzie po prostu stałem, jak gdzie stał Malik i we trzech spróbujcie po prostu, jak tylko wam się uda, trójkąt face to face. Dobrze, Kosakowski, Bunio, Lukas T V, wielkie brawa, walka trzech, historyczna walka, dwudziestego ósmego sierpnia, High League!